No jestem zdrowy normalnie, od dzisiaj trenuję, jeszcze troszeczkę muszę uważać na ten mięsień, bo był naderwany.
Mhm. Co to było dokładnie?
No ale jest przywodziciel naderwany drugiego stopnia, także no, z tym 2 tygodnie, ponad troszeczkę 2 tygodnie po urazie, troszeczkę jeszcze muszę uważać, no ale na pewno obroty coraz cięższe będą, na cięższych obrotach też.
Aha. To był wyjątkowo pechowy splot okoliczności, nie? Pan już leczył tą kontuzję poprzednią, prawda?
Znaczy
I już pan prawie zaczął te treningi.
ja już byłem wyleczony po kontuzji, ja już byłem zdrowy miesiąc czasu po tej dłuższej kontuzji. No i taki jakiś niefart, nieszczęście, nie wiem.
To było na treningu? To poranienie?
Tak, przy uderzeniu na treningu nie mam, nie wiem, jakoś szczęścia, kurde, troszeczkę podłamany tę sytuację jestem, no ale trzeba sobie jakoś radzić.
Ale teraz już jest co?
Teraz jest dobrze.
100%?
Znaczy no jeszcze nie jest 100%, można powiedzieć, że 90-95, bo jeszcze troszeczkę muszę uważać.
Już pan nie odczuwa tego? Aha. I ten mecz z ŁKS-em jest praktycznie za 2 tygodnie. Będzie pan gotowy na ten mecz?
Wydaje mi się, że ja tak, ale no to chyba nie ode mnie, nie, zależy, czy będę grał.
Mhm. Rozumiem, ale zgłasza pana wcześniej i trenerowi może się pan pokazać i trener może mieć tak?
Tak. Ja będę, no mówię, trenuję normalnie od wczoraj już też normalnie trenowałem dzisiaj, także wydaje mi się, że będzie wszystko ok.
Mhm. Tak jak pan mówi, panie Łukaszu, no pechowo się to zaczęło ten sezon, a tutaj to pewnie chciałby pan pomóc kolegom, nie? No bo się gra nie układa, no umówmy się.
No na pewno trochę mało tych punktów mamy.
Mhm.
Kurczę, w ostatnim meczu to i sędzia nam nie pomógł, ale tutaj nie ma co na sędziego trzeba zwalać, trzeba zacząć od siebie. No miejmy nadzieję, że jakoś to ruszy.
Mhm. No trener z konieczności znalazł tutaj wyjście w postaci defensywnych pomocników na stoperze, ale to w sumie nie jest sytuacja normalna.
Znaczy, no to nie są dla nich aż tak nowe pozycje, bo Arek grał
Mhm.
ponad pół rundy wiosennej na tej pozycji. Sławek Szeliga wcześniej na obozie też miał okazję wystąpić, bardzo dobrze zagrał, dlatego wydaje mi się, że to nie jest aż taki problem.
Mhm.
Bardziej mi się wydaje, że brakuje ich w pomocy, prawda? No a tutaj, jeśli chodzi o tył, no to mi się wydaje, że dobrze się wywiązywali ze swoich.
Jak pan patrzy na tą ligę w tym sezonie, no już można pierwsze podsumowania, bo teraz jest ta przerwa. Jest trudniej niż w zeszłym, jest więcej zespołów takich wyrównanych?
Zresztą ja nie mogę nic powiedzieć, bo na razie nie grałem. No nie mamy za dużo szczęścia nie mamy w tych meczach, bo w Lubinie mogliśmy wygrać w Gdańsku, bo było trochę tamtych sytuacji.
Mhm.
W Lubinie znowu sędzia nam nie pomógł, bo w meczu bodajże Śląska z Widzewem. Sebastian Mila strzelił taką samą bramkę, a można powiedzieć, że nawet faul w jego wykonaniu był jeszcze większy niż Aleksa. No ale miejmy nadzieję, że już w tych teraz następnych meczach jakoś to pójdzie.
Mhm. Mhm. A taki mecz z ŁKS-em to tutaj się jawi jako mecz o wszystko, no bo oni też bardzo zła sytuacja i to jest mecz kluczowy być może dla was i dla nich.
No oni też bez punktów, dużo bramek bardzo stracili, no, dlatego bardzo ważny mecz dla nas.
Mhm. Mhm. No i kolejny potem, prawda, no wreszcie u siebie te mecze.
No miejmy nadzieję, że wygramy, bo jeżeli tutaj by się coś już nie powiodło, no to ciężko byłoby się odkopać.
To się robi ciężka sprawa.
Tak.
Tylko myślę tutaj w kontekście pańskiego występu ewentualnego, trener się może obawiać, bo to będzie mecz taki bardzo pewnie twardy, nie? Jak pan jeszcze nie jest tak na całkiem 100%, to...
No ale mówię, zaczynam trenować z dnia na dzień, będzie coraz, coraz lepiej.
Aha.
Dlatego mi się wydaje, że to też nie ode mnie zależy.
W piątek pan będzie mógł zagrać w meczu towarzyskim? Nie. Aha.
No zobaczymy. Do piątku jeszcze jest troszeczkę dni, zobaczymy jak sytuacja ze zdrowiem.
Mhm.